Przekaz Galaktycznej Federacji Światła, gdyby nie ten strach, bylibyśmy już pomiędzy wami. Posiadacie siłę, aby wytrwać, a wiara jest tym, czego musicie szukać, aby się teraz utrzymać. Trzymajcie się swoich przekonań, nie pozwólcie sobie na zejście z obranej drogi, a to zabierze was poza wszelkie limity, które was dzisiaj wiążą. Wasza podróż była długa i wielokrotnie zmienialiście kierunek drogi, ale zawsze potrafiliście odnaleźć centralną ścieżkę, która prowadzi do światła. Podążajcie tą ścieżką, a zaprowadzi was ona tam, dokąd chcecie iść. Jest wiele przeszkód i wielu ludzi, którzy umiejscowili te przeszkody przed wami. Waszym zadaniem jest dostrzec te bariery i znaleźć drogę, która pozwoli wam je pokonać bez zbytniego zboczenia z kursu. Dziś jest jeszcze wiele przeszkód na waszej drodze do wzniesienia i pomimo, że ta droga jest dość krótka, nadal czeka na was wiele wyzwań w tym okresie. Niektóre z tych prób będą waszymi największymi wyzwaniami w tym, jak i we wszystkich poprzednich inkarnacjach. Wiemy, że możecie im podołać i wspólnie uda nam się to zrobić, zwłaszcza, że jesteśmy tutaj, aby wam pomóc w każdy możliwy sposób. Właśnie po to przybyliśmy, nie ma innego powodu. Jednym z wyzwań dla wielu z was w tym czasie będzie odnalezienie zrozumienia tej sytuacji i pokonanie strachu, który odczuwacie względem nas i powodu naszej obecności. Wiele zależy od waszych umiejętności współpracy ze sobą nawzajem i to od was zależy także, jak szybko przezwyciężycie strach, pozostawicie za sobą wątpliwości i brak zaufania i ujrzycie nas nie jako inwazję, ale jako waszą rodzinę, którą w rzeczy samej jesteśmy. Wiele zadań stoi przed nami, którym musimy podołać wspólnie. Widzimy, że wielu z was, którzy doszli do zrozumienia, kim jesteśmy, jest skłonnych nas zaakceptować, a to rozgrzewa nasze serca i podnosi nas na duchu. Prosimy tych, którzy byli w stanie osiągnąć to zrozumienie, aby pomagali innym dojrzeć nasze prawdziwe intencje i powody naszej obecności. Pomóżcie im zobaczyć, że w tym wszechświecie wszystkie istoty przybywają na pomoc tym w potrzebie. Separacja i odłączenie, których doświadczyła ludzkość przez długi czas poprzez historię i których doświadcza także dziś, są po prostu iluzją waszej trójwymiarowej podróży i nie mają żadnych realnych podstaw. Tak jak powiedzieliśmy, wasza kolektywna rzeczywistość jest na progu transformacji i większość z tego, co rozumiecie jako normy, rozpłynie się, robiąc miejsce dla waszej nowej rzeczywistości. Będzie to wielkie wyzwanie dla wielu z was, ale tak jak mówiliśmy, będzie to jedno wyzwanie z wielu.
Podołanie tej próbie pomoże wam podołać wielu innym, a my jesteśmy tutaj, aby pomóc wam w ukończeniu wielu zadań, jednakże nie możemy tego zrobić, dopóki wy nie znajdziecie drogi na podołanie wyzwania strachu. Mówiliśmy wiele o strachu i o tym, jak szkodliwy może być dla was, zarówno jako kolektywu, jak i indywidualnie, i powinno być teraz dla was jasne, jak strach odgrywa kluczową rolę w wielu sytuacjach w tym czasie. Gdyby nie ten strach, który każe wam bać się nas i nie ufać nam tak bardzo, bylibyśmy już pomiędzy wami, pracując razem nad zakończeniem wielu ważnych zadań, o których mówiliśmy. Zegar tyka i musimy ruszać. To od was jako kolektywu zależy znalezienie zaufania do nas w waszych serca i ufności w to, że ten wszechświat ma wam wiele do zaoferowania. Nigdy nie twierdziliśmy, że to będzie łatwe. Widzimy to jako ogromne wyzwanie dla waszego społeczeństwa i jest to także wielkie wyzwanie dla naszych pracowników światła, którzy stoją na linii frontu, robiąc co w ich mocy, aby ułożyć te bezpodstawne obawy do snu. W tym czasie prosimy was, naszych pracowników światła, abyście wytrwale kontynuowali parcie naprzód i rozsiewali waszą prawdę i światło. Robicie wspaniałe postępy i możemy już dostrzec dzień, w którym będziemy mogli bezpiecznie pracować pośród was. Wielu z was jest już gotowych nas zaakceptować i rozpocząć te wspólne projekty i jest to coś, czego i my pragniemy. Gdybyście mogli zobaczyć, jakie ogromne postępy zrobiliście od rozpoczęcia zadania informowania waszych braci i siostry o naszej obecności i pokojowych intencjach, bylibyście równie podniesieni na duchu jak my i wiedzielibyście, że ta część waszej misji dobiega końca, i tak w istocie jest. Kontynuujcie swoje wysiłki wiedząc to i pozwólcie, aby dało wam to siłę przekonywania do burzenia murów i barier, które pojawiają się przed wami. Pokładamy w was nic innego, jak wiarę. Było tak zawsze i zawsze tak będzie. Gdy będziemy pewni, że w waszym świecie są już położone porządne fundamenty na zrozumienie nas i dlaczego tutaj jesteśmy, będziemy mogli postępować z naszymi planami ujawnienia, co zabierze nas do punktu, w którym rozpoczną się bardziej osobiste interakcje z wieloma wybranymi osobami, z którymi rozpoczniemy wiele kluczowych zadań, które umożliwią wam gładkie przejście przez proces wzniesienia. Widzimy, że wielu z was jest gotowych i chętnych do rozpoczęcia pracy z nami i jesteśmy bardzo uradowani widząc to. Okazujcie nadal swoją wiarę w nas, a rozsieje się to na waszych braci i siostry, którzy, bez waszego przykładu, baliby się nas i naszych intencji. Pozwólcie im zobaczyć, że nie jesteśmy obcymi i że nie ma powodów do obaw. Gdy będziemy mogli rozpocząć naszą współpracę z niektórymi z was, inni będą mogli zobaczyć dowody tej współpracy poprzez konkretne placówki medialne i widzimy, że będzie to miało głęboki wpływ na masową świadomość w waszym świecie.
Taki jest plan i prosimy Was, abyście kontynuowali tworzenie podstaw, dzięki czemu będziemy mogli sięgnąć do kolejnego ważnego etapu. Chcielibyśmy rozpocząć początkowe etapy tej części operacji zaraz po ogłoszeniach w mediach dotyczących aresztowań członków Kabała. Jest to nasza rama czasowa i zwracamy się do Was z prośbą o pozostanie w pogotowiu, gdy zaczną napływać informacje o tych aresztowaniach i abyście byli czujni w obliczu kolejnej fazy naszej operacji. Szczegóły zostaną Wam przedstawione w odpowiednim czasie przez nasze kanały z czasem, również przez niektóre z Waszych mediów. Prosimy, abyście nadal dzielili się tymi wiadomościami i informacjami dotyczącymi tych wszystkich wydarzeń i dziękujemy Wam za Wasze ogromne wysiłki dla tej sprawy. Wasza praca robi różnicę i chcemy powiedzieć, że już prawie osiągnęliście koniec tej fazy całej operacji i widzimy, że wielu z Was naprawdę cieszy się na kolejny etap Waszej misji, która jest już tuż przed Wami. Wasz świat z pewnością stanie się bardziej zielony, gdy będziemy mogli rozpocząć nasze wspólne projekty. Mamy Wam wiele do zaoferowania i oczekujemy, aby móc Was w ten sposób wesprzeć. Tak to się wszystko odbywa w tym wszechświecie, gdzie istoty i światy z całego kosmosu przybywają na pomoc innym, w czasach potrzeby. Wy jesteście właśnie tymi w potrzebie i wierzymy, że zgodzicie się, że nasza pomoc będzie dla Was korzystna. W nadchodzących dniach wszystko stanie się jasne dla tych, którzy będą chcieli patrzeć, w jaki sposób możemy Was wspierać i czujemy, że w tym czasie zostaniemy ciepło przywitani przez większość Waszych ludzi. Pozwólcie, że póki co skoncentrujemy się na zadaniu przed nami, a później będziemy z Wami dyskutować, co to wszystko za sobą pociąga i ponownie zwracamy uwagę, że czas się powoli kończy i musimy naciskać, aby trzymać się harmonogramu. Patrząc poza wszystkie wyzwania, które piętrzą się przed Wami, widzimy nagrodę za wszystkie Wasze wysiłki w postaci pięknej nowej ziemi, którą będziecie mogli nazywać domem. Umocnieni przez wielką mądrość, którą zdobyliście poprzez wiele inkarnacji, będziecie w stanie wykorzystywać te doświadczenia w waszym nowym życiu i nowym świecie, utrzymując je w bezpieczeństwie przed błędami, które popełniliście w przeszłości. Po to właśnie były te wszystkie doświadczenia, abyście poprzez doświadczanie uczyli się, niekiedy poprzez szorstkie lekcje, a wszystko to w imię kreacji. Już bardzo niebawem wszyscy otrzymacie swoją nagrodę, na którą zasłużyliście, jako że jest to piękna część tego niekończącego się procesu. Otrzymacie nowy dom, dziewiczy i świeży w każdym aspekcie, abyście mogli nadal iść i rozpocząć nowe przygody i nowe lekcje w waszej niekończącej się podróży. Jesteśmy Galaktyczną Federacją Światła. Wiadomość od Galaktycznej Federacji Światła dwunastego marca dwa tysiące dwunastego, przekaz przez Grega Gilesa. Przetłumaczyła Sandra.